To, co dzieje się na granicy z Białorusią. Straż Graniczna odkryła tunel, którym migranci próbowali przedostać się na naszą stronę. Witaj, Przemku. Dzięki za cierpliwość i o te najnowsze informacje z granicy polsko-białoruskiej chciałbym cię zapytać.
Jest faktycznie odkrycie tunelu. To jest pierwszy raz, kiedy Straż Graniczna odkryła taki już w pełni ukończony tunel. Wcześniej zdarzały się jakieś podkopy. Cudzoziemcy próbowali dostać się na polską stronę, podkopując ziemię pod zaporą, ale do tej pory im się to nie udawało. Funkcjonariusze Straży Granicznej w porę ich wykrywali. Natomiast teraz mamy do czynienia już z udokumentowanym, prawdopodobnie kilku lub kilkunastometrowym tunelem, który, który albo służby biało, biało, białoruskie same, albo w przy pomocy z cudzoziemcami in, z innych krajów wykopali.
Okazało się, że cudzoziemcy próbują przedostać się nielegalnie do Polski za pomocą wykopanego wcześniej tunelu. Migranci mieli nadzieję pozostać niezauważeni, podkopując się pod barierą elektroniczną. Jednak Centrum Nadzoru natychmiast poinformowało patrole, które znajdowały się w terenie i te patrole nie dopuściły do nielegalnego przekroczenia granicy przez czterech cudzoziemców. Ci migranci zawrócili z powrotem na Białoruś. Tunel znajdował się pod samą zaporą, on był w miejscu, gdzie jest tak zwany przepust rzeczny.
Tunel zostanie zakopany przez polskie służby oczywiście, natomiast w ostatnim czasie, w ostatnich tygodniach właściwie codziennie dochodzi do przynajmniej kilkudziesięciu prób przekroczenia granicy właśnie przez zaporę znajdującą się przy granicy polsko-białoruskiej. Wczoraj takich prób było niemal sto dziesięć, ale w ostatnim tygodniu, kiedy trwały białorusko-rosyjskie manewry Zapad, tych prób było mniej. Było ich dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. W tym tygodniu natomiast już jest ich znów więcej. Manewry Zapad przynajmniej oficjalnie się zakończyły, natomiast wciąż zamknięte są przejścia towarowe, jak i osobowe graniczne z Białorusią. Polskie M S W I A informuje, że dopóki nie będzie pewności, że Polska jest bezpieczna i dopóki nie będzie pewności, że te prowokacje ze strony Rosji oraz Białorusi nie ustaną, tak długo ta granica może pozostać zamknięta.
Chcemy, aby to było jak najszybciej, ale głównym wyznacznikiem tej decyzji jest kwestia bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa Polski i Polaków. Nie, nie chcemy, żeby ta granica była długo zamknięta, ale będziemy się kierować tylko i wyłącznie wskazaniami stosownych służb państwowych, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa.
W ostatnich dniach również funkcjonariusze Straży Granicznej zatrzymali przemytników, którzy pomagali osobom bez wymaganych zezwoleń na podróżowanie przez Polskę. Chodzi tutaj o osoby zatrzymane przy granicy polsko-litewskiej. Przedwczoraj trzy osoby zostały zatrzymane, dwóch Polaków i jeden Łotysz, którzy przewozili sześciu Afgańczyków, a także na południu województwa podlaskiego w pobliżu miejscowości Dubicze Cerkiewne. Tam został zatrzymany samochód, którym podróżowało dwóch Sudańczyków.
To Białystok i Przemysław Sławiński o próbie podkopu pod polską granicą udaremnionym przez Straż Graniczną. Bardzo Ci, Przemku, za te wszystkie szczegółowe informacje dziękuję.